Dobra, siemano widzowie. Siadły już nam jakieś pojedyncze ryby. Teraz widzowie będziemy na miejscu pod wierzbą. I widzowie, polujemy na 40 nagiego jakąś ładną. Może się uda. Także widzowie, czekajcie, o to chodzi. To ja nie będę widzowie wam, słuchajcie, przedłużał. Czekajcie, dam podpódkę bardziej do tyłu. Dam widzę bardziej podpódkę do tyłu. Tak widzę, cofnę się bardziej z podpódką do tyłu. Także widzę, słuchajcie, nie ma co przedłużać. Ja widzowie nie przedłużam. Ja widzę, rzucam wędki. Ja widzę, nie będę wam po prostu przedłużał, nie, bo nie ma co przedłużać. Nie ma żadnej filozofii. Także widzowie, ja słuchajcie nęcę. Ja będę, słuchajcie, nęcił. Także widzowie, my się widzimy już po nęceniu. Jak już będziemy łapać. Elo. No widzę, właśnie skończył. O nie, o nie. Kliknąłem, słuchajcie, w ten. Jak to? W czat globalny przypadek. Dobra widzowie, usuwam to zanętę. Także widzę, słuchajcie, nie ma co, słuchajcie, przedłużać. Ja widzę, nie będę przedłużał. Ja widzę, biorę wędkę i rzucam. Także widzę, rzucamy tą wędkę gdzieś tutaj. My po prostu widzę, czekamy. My się po prostu widzę, widzimy za chwilę jakaś ryba. Elo. Słuchajcie, widzę, bo skończył mi się ten do PVA. Także widzę, teraz jeszcze zrobimy tego. Mix do PVA i damy go do PV-ki. Ciekawe, czy będzie ten mix do PVA jeszcze pomagał. To jest taki mix typowo, widzę, pod PV-kę. Typowy taki mix, wiecie, do PVA. Także widzę, damy go. Dajmy tego typowego miksa do PVA. Mix do PVA. Tam to był jeszcze pusty przepis. Także widzę, nie ma co, słuchajcie, przedłużać. Zmieniłbym, widzę, chyba kulkę. Zwinąłem, bo chciałem zmienić, słuchajcie, kulkę. Zamiast tej kulki, którą mamy śliwkę, dałbym, widzowie, może... Co by tu, widzę, dać? Gdzie są w ogóle owoce te? Te palmy dżauri, gdzie one są? A, tu są one. A, owoców nie da się dawać na karpiówkę. Zablokowali to. Czekajcie, to można było dać. Czekolada już była próbowana. Tygrys jeszcze nie. Dajmy, widzowie, może śnieżne kulki. Dała, widzowie. Dajmy te śnieżne kulki z eventu świątecznego. Może na śnieżne kulki weźmie jakiś ładny albinos, czy coś takiego. Nie wiem, widzowie, będziemy czekać. Wrzucamy w każdym razie wędki. Już jest miejsce podnęcone. O, widzę już jakieś tam koła idą. To się spławia. Także widzowie, ja słuchajcie, nie przedłużam. Ja widzę, zarzuciłem. My widzę, teraz po prostu czekamy na jakieś ryby. Elo. Widzę, tak jak mówiłem, wędki cykają bardzo mocno. Wędki chyba czy nie? Nie widzę, po prostu musimy czekać, jak widać. Wędki bardzo mocno czekają, więc po prostu widzowie, ja będę cierpliwy. Uzbrałem się, słuchajcie, w cierpliwość, kurde, co ja robię? Chcę mobizem przesunąć na tą stronę, po której powinno być. Tak, widzowie, nie przedłużamy, po prostu czekamy. Po prostu widzowie, widzimy się, jak będziemy mieć jakąś rybę. Elo. No widzę, coś się bawi na wersji numer 4, czekamy, słuchajcie. Nie wiem, widzę, na nic nie chcę wziąć. Ale będziemy czekać, może w końcu coś weźmie. Jak na razie nic nam jeszcze tu nie wzięło, widzowie. Ale będziemy czekać, może w końcu coś weźmie. No widzę, wreszcie jest jakieś branie. Naprawdę długo czekałem. I wreszcie nastąpiło branie.
A będzie coś mega małego. Chyba. To nie, chwila, co tu widzowie jest jednak? Medal czy mały unikat? O, unikatowy karp lustrzeń taki mały. No dobra, widzę, nie wiem. Siedzi jakaś ryba wreszcie. Sporo czekaliśmy na tą rybę, no ale dobra, widzę, czekajcie. Rzucimy dalej, może coś jeszcze nam uderzy, no. Dobra, widzę, wiecie co, ja pomyślałem, że mi się nie chce czekać. Więc idziemy, widzę, słuchajcie, na miejsce takie. Więc idziemy, słuchajcie, widzę, na miejsce te takie, co byliśmy tam na samym końcu. Także widzowie, jezioro Arbor. Tutaj, widzowie, łapiecie karpia kolosa, czyli rybę potwora, widzicie? O, tam jest marker na rybę potwora. A czekajcie, widzę, może by spróbować tutaj, gdzie się łapało potwora. Może tu potwór coś by się działo. Chociaż w sumie, czy mi się chce rzucać tak daleko? Nie. Na razie, widzę, wyjdźmy tam na sam koniec. To czekajcie, widzowie, ja tam przejdę na sam koniec, na tamte miejsce, gdzie łapaliśmy. O, tu przez tą bramkę przejdę i tam na sam koniec mapy pójdę. Tak, chyba sam koniec, no także widzowie, nie przedłużam. Przechodzę przez tą bramę i idę tam na sam koniec mapy. Dobra, widzimy się za chwilę już na miejscu. Dobra, widzę, już jesteśmy blisko. Już jesteśmy, widzę, można powiedzieć tutaj prawie. Nie ten pomost, tamten. Także widzę, już jesteśmy, słuchajcie, tutaj. Zostawiamy już, słuchajcie, podpórkę. Także widzę, już jesteśmy, słuchajcie, tutaj. Teraz tak widzę, musimy znowu ponęcić, czekajcie. Tu mam dane śnieżne kulki. Ej, a może te śnieżne kulki nie działają? To dajmy zamiast tych śnieżnych kulek, widzowie, może ten, jak to? Może... Kurde, co by było, widzę, dobre. Cytrusa dajmy może. Cytrusa dajmy, na cytrusa dawno nie łapałem. A dobra, widzowie, teraz nie o tym. Rozrobimy, widzę, tą zanętę na 40+ i będziemy nęcić. Dobra, widzowie, ja nie przedłużam. My się widzimy już za chwilę po nęceniu, jak już będziemy łapać. Elo. Dobra, widzę, także rzucam ostatnią rakietę. Teraz za chwilę będzie przerwa teraz chyba. W sensie nie będzie przerwa, tylko po prostu rzucę wędki. I po prostu telefonu. Będę, słuchajcie, ja. Także widzowie, tak. Bierzemy, widzowie, i to usuwamy, bo to nam jest niepotrzebne. Tak, widzowie, bierzemy wędki. Ja, widzę, nie przedłużam. Rzucam wędki do wody. My się po prostu widzimy za chwilę przy jakichś rybach. Elo. Widzę, będzie ryba, słuchajcie. Chyba. Tak, będzie, widzę, chyba ryba. Tak, będzie ryba. 1025. Chcę coś ładnego, widzowie. Podejrzewam unikata jakiegoś. Pytanie, co to będzie, widzowie. Nie wiem, zobaczymy. Oglądajcie, widzę, walkę z tą rybą. Pokażę wam walkę z tą rybą. Także ciągniemy ją. Ciągniemy ją. Pyk, dobra. Ciągniemy ją. Czekajcie, bo ja chyba... A nie mogę naprawdę podkręcić jeszcze bardziej hamulca? Ja chyba hamulec sobie, widzę, odkręciłem. Przypadkowo, dobra. Skręcimy sobie ten hamulec troszeczkę bardziej. Tak go mogę dać. To, widzowie, za ryba.
Zobaczymy, co będzie za ryba. Duży karp. No, 29 kilo. No, nie jest źle. Nie ma tragedii. Ale mogło być lepiej, ale dobra, widzowie. Jeszcze może coś złapiemy, także polujemy dalej, widzowie. No widzę, coś mi tu bierze. Czekamy na ryby. Dobrze, będzie ryba, jest ryba. To dwie ryby, widzowie. I obydwie są dość ładne. Wędka numer 1 oraz wędka numer 4. Co będzie na wędce numer 1? Wędka numer 1 ma coś mega ładnego. Wędka numer 1 ma coś mega ładnego, widzowie. Zobaczymy, co to będzie. Chyba coś mega ładnego. Czekajcie, teraz wędka numer 4. Spróbuję, widzowie, obydwie te ryby wyciągnąć. Spróbuję wyciągnąć, widzowie, dwie ryby naraz. Teraz ta wędka. Próbuję, widzowie, wyciągnąć dwie ryby naraz. Próbuję, widzowie, wyciągnąć dwie ryby naraz. Nie jest to łatwe, ale dajemy jakoś radę. Co tutaj mamy? Unikatowy karp luszczyn 26 kg, czyli dość mały, ale dobra, widzę, teraz nie o tym. Teraz weźmy jeszcze tą rybę tutaj. Dalej siedzi, zobaczymy, co tutaj będzie. Tak widzę, w miarę się, słuchajcie, udało. W miarę się udało jakoś wyciągnąć. Kurde, mam mało baterii. A tu będzie amur unikatowy. O, unikatowy amur 29 kg. O, i na cytrusa widzę, czyli jak widać, najlepsze przynęty na amura to są cytrusowe kulki śliwka, ale dobra, widzowie. Na razie, słuchajcie, musimy kończyć. Bo tak jak wam mówiłem, mam mało baterii, także widzowie, to było na tyle. Ja się z wami jak na razie żegnam, także elo, widzowie, cześć. Ja kończę jak na razie. Czekajcie, tylko zmienię miejsce. Tylko, kurde. Pograłbym jeszcze chwilę, tylko mam mało baterii. Ja widzę, nie wiem, po prostu kończymy. Elo.